Dzień dobry, witam serdecznie na moim kanale. Mam na imię Aleksandra i zapraszam do obejrzenia wideo dzisiaj na temat Merkurego oraz Wenus. Ponieważ szóstego lutego Merkury opuścił znak Wodnika i przeszedł do znaku Ryb, a Wenus zrobi to zaraz za nim, a więc dziesiątego lutego, jest tutaj różnica tylko kilku dni. A więc i Wenus, i Merkury opuszczają chłodny, logiczny, taki zdystansowany i bardzo, bardzo wolnościowy znak Wodnika, znak powietrzny i wkraczają w te odmęty i te oceany znaku Ryb. I Wenus jeszcze jest w Wodniku, ale już teraz, już z Merkurym w Rybach możemy poczuć zmianę, bo możemy poczuć, że, że głowa pracuje jakoś tak inaczej, że, że to, co było takie bardzo ważne w Wodniku, a więc ta logika, ta, ta myśl, to podejście racjonalne, ta taka potrzeba przestrzeni w, w myśleniu, tak, żeby myśleć coś, coś, coś innego, coś w ogóle to, to taka potrzeba bycia innym, a nie szablonowym właśnie, jeżeli chodzi o komunikację i o myślenie, a także te przebłyski geniuszu. Pamiętajmy, że Wodnikiem opiekuje się rewolucyjny Uran, a więc to ustępuje na rzecz um, intuicji, czucia, emocji. Myślenie staje się takie bardziej mm, chaotyczne, bardziej poddane tak jakby właśnie um, odczuwaniu. Um, myślenie, mo- możemy powiedzieć, że myślenie tak jakby zalewała jakaś woda, jakaś um, mgła. No i też <clears throat> właśnie to myślenie jest takie trochę bardziej skierowane w stronę przeczuć, w stronę intuicji, w stronę jakiejś takiej, um, bym powiedziała, duchowości, ale um, jeżeli chodzi o Merkurego, to niekoniecznie jest korzystne. I zaraz powiem dlaczego. I też warto wiedzieć, że to jest dosyć ważny temat, ponieważ, ponieważ Merkury zostanie w Rybach dosyć długo, wyjątkowo długo, ponieważ zazwyczaj Merkury przebywa w jednym znaku około dwa i pół do trzech tygodni, a tutaj to będzie ponad dwa miesiące, bo aż do połowy kwietnia. A to dlatego, że Merkury wejdzie w tą naszą ulubioną, czyli oczywiście to, to nasze no, bardzo nielubiane zjawisko, jako, jakim jest retrogradacja.
Ale zanim przejdziemy do dalszej opowieści o Merkurego i o Wenus, chciałabym serdecznie zaprosić do subskrypcji mojego kanału. Będę bardzo wdzięczna za wszystkie lajki, komentarze i oczywiście zapraszam na astrologiczne sesje online, na których omawiamy sobie horoskop urodzeniowy, to jego mocne, jego słabe strony, to co, co wskazuje, albo właściwie które aspekty powodują, wskazują na to, jacy jesteśmy, kim jesteśmy, w którą stronę mamy iść. No i oczywiście zaglądamy trochę w przyszłość, sprawdzając tranzyty. No więc wracając do, do Merkurego i do Wenus. A więc dlaczego tak się czujemy i dlaczego tutaj to będzie dla nas taka bardzo duża zmiana? Otóż e, przez ostatnie kilka tygodni um, mieliśmy taką bardzo silną, bardzo dużą kumulację planet w tym powietrznym znaku Wodnika. E, a więc było to Słońce, Merkury, Wenus oraz Mars. I te planety spotykały się kolejno w koniunkcji, ostatni był Mars, a w tej atomowej koniunkcji z mrocznym Plutonem, z mrocznym panem śmierci, odrodzenia i transformacji. A więc był to z jednej strony, była to bardzo silna, skumulowana energia powietrzna, powietrza, a więc tej logiki, tej wolności, tego buntu, rewolucji, te, tego myślenia takiego out of the box, nieszablon, nieszablonowego, tak? Potrzeby wolności, potrzeby wolności w relacjach um, i w ogóle, a jednocześnie e, mierzyliśmy się z tym, co, przy, co, co przynosi nam Pluton, a więc z tą taką, um, z tym takim nagłym, nagłym poczuciem, że się dusimy, że już nie chcemy tych masek, że już po prostu tych starych jakichś przekonań, które nas więżą, um, że potrzebujemy być autentyczni. Um, I to wszystko się działo właściwie jeszcze do niedawna. Ostatnia była ta koniunkcja Marsa z Plutonem i ona była naprawdę, naprawdę mocna. No ale teraz jakby cała energia się zmienia, tak? Przechodzimy z tej chłodnej, tak? Chłodnej, pamiętajmy, że, że, że wodnikiem, że wodnik, no wodnik jakby nie wie, co to emocje. Właściwie wodnik jest taki oderwany od emocji. Może nie tyle nie wie, ile jest oderwany od emocji, jest tak jakby ponad to, czasami może się trochę wywyższać, więc wychodzimy z tego właśnie wodnika, z całej tej energii i przechodzimy najpierw z Merkurym, potem z Wenus w te mm, nieokreślone, mm, zamglone, takie, no, takie um, nie wiadomo właściwie jakie, takie trochę bez, bez końca, bez początku, bez końca, e, właśnie w ryby. I O ile Wenus czuje się w rybach bardzo dobrze, o tyle um, Merkury no już niestety niekoniecznie. Um, no i zaraz opowiemy sobie dlaczego. Więc zacznijmy od tego, że spróbujemy trochę zrozumieć e, znak ryb. Co to, e, co to za znak, czym się charakteryzuje, e, o co w nim tak naprawdę chodzi. Ryby to ostatni znak zodiaku, znak zmienny rządzony przez planetę Neptun. Neptun to pan mórz, oceanów, ale też mgły, iluzji, sztuki, um, tak, um, artyzmu, ar, artystów, um, duchowości. Królestwo Neptuna właściwie nie ma granic, tam nic nie ma granic, tam wszystko jest jednością, wszystko jakby ono nie ma początku, końca, um, nie, nie, jakby tam trudno czegoś tak naprawdę dotknąć, zobaczyć, sprawdzić, jakie coś ma real, realne kształty. Może mieć takie, ale równie dobrze może mieć zupełnie inne. Na temat Neptuna i jego przejścia z ryb do barana zrobiłam osobne wideo, zostawię link w opisie pod filmem. No więc ryby. Więc co jest właściwie takiego charakterystycznego dla ryb? Co, co to są za obszary? A więc jest to um, intuicja i empatia. To jest właśnie ta ogromna, tak, ogromna e, intuicja, gdzieś e, te podszepty naszej duszy, ale też właśnie empatia bardzo głęboka, rozum-, taka, bym powiedziała, wręcz na poziomie e, komórkowym. To jest um, taka bezinteresowna miłość, chęć pomocy innym, chęć oddania się wręcz innym. Mówimy tutaj właśnie o tym, o tym oddaniu się, o poświęceniu się um, dla innych. Tak, więc to są te wszystkie takie porywy serca, uniesień. To jest też um, duchowość, to jest też um, właśnie sztuka. Um, Cała poezja, cała poezja, malarstwo, muzyka, film, tak? To wszystko, no, co jest jednak iluzją, to wszystko właśnie jest domeną ryb, domeną Neptuna. No i nasze marzenia, tak? Te marzenia, które sprawiają, że mamy ochotę iść dalej, że, tak, że jakby możemy wyobrazić sobie też ta, ta nieograniczona wyobraźnia, która sprawia, że Możemy zobaczyć czy poczuć piękno, które daje nam siłę do życia. Ale ryby, tak, nie dajmy się zwieść. <laughs> Nie dajmy się zwieść, bo ryby mają też swoją bardzo, bardzo mroczną stronę. Tak jak, jak, tak jak każdy znak zodiaku, tak? Ale właśnie teraz sobie o tej mrocznej stronie opowiemy, bo ona jest tutaj um, w tym czasie bardzo ważna. No więc ryby to jest tak, ta, ta miłość, od, od, współodczuwanie, tak? To ta umiejętność znalezienia sakrum właściwie w każdym miejscu, empatia, ale też ta, ta sztuka, tak? Ale też to jest to bagno, bagnisko właściwie kłamstw, oszustw, manipulacji, um, toksyczności, która nakłada maskę ofiary. Uwaga na to, to jest u nas bardzo tutaj, w naszym kraju bardzo, bardzo popularne. No my właściwie na tym wyrośliśmy, tak? To, to męczeństwo, to nadmierne poświęcenie siebie, które, które tak naprawdę, jeżeli spojrzymy na to tak trochę z boku, chłodnym okiem, może właśnie przybrać ten toksyczny, manipulacyjny wymiar. Więc to do tego domeną ryb, znaczy właściwie tą ciemną stroną, tak, tym cieniem, jest też um, ucieczka od rzeczywistości. I to może być właśnie taka, czy też od odpowiedzialności, i tutaj jest też ta, ta ofiara, tak, że um, odpowiedzialność, że, że, że to nie, ja jestem właściwie, nie jestem odpowiedzialna za coś, ja jestem ofiarą czegoś, nie wiem, wychowania tego, tamtego systemu i tak dalej, i tak dalej. Tak? Czyli ta niechęć do wzięcia odpowiedzialności we własne ręce, ale też eskapizm, no wszelkie ucieczki w nałogi, bo to powoduje, to jakby ucieczka w taką, to daje tę iluzję, w którą możemy uciec, by nie czuć bólu rzeczywistości, tak? To oderwanie się od ziemi, to, ale oderwanie się od ziemi w tym negatywnym, w tym negatywnym znaczeniu, tak? Czyli właściwie utrata kontaktu z rzeczywistością. I właśnie ryby mają, ryby to znak dwoisty, mają dwa oblicza, są dwie ryby. Jedna płynie, jedna jest żywa i płynie pod prąd, a druga jest martwa i płynie z prądem. I tutaj właśnie mówimy o tej, tak, że to jest ta ryba, ta, ta bezwolność, ten brak kręgosłupa, te, ta, ta manipulacja otoczeniem poprzez, e, poprzez swoje cierpienie, tak? Poprzez Napawanie się może właśnie tym swoim mm, cierpieniem. No więc tak właśnie to wygląda, jeżeli chodzi o te dwie twarze ryb. Jedna jest naprawdę piękna, jest bezinteresowna, a, tak, jest um, artystyczna, daje nam piękno, daje nam te uniesienia, a druga właśnie mroczna, toksyczna, kłamliwa um, i taka, a, taka trochę, nie wiem, czy ktoś oglądał e, Twin Peaks, tak? Gdzie mamy to pozornie spokojne um, miasteczko, wspaniałe, tutaj jest wszystko ładnie, pięknie, wszyscy są uśmiechnięci, wszyscy są pięknie ubrani, tak? Ale tam pod spodem toczy się, o, dzieje się naprawdę bardzo dużo. Um, niekoniecznie fajnych rzeczy. A więc mamy tego Merkurego w rybach um, i od szóstego lutego i trzeba o tym trochę więcej powiedzieć, zwrócić na to trochę uwagę, ponieważ no, tak jak powiedziałam na początku, Merkury zostanie w rybach wyjątkowo długo, bo um, aż do połowy kwietnia, więc ten czas będzie dla nas mocno odczuwalny, <clears throat> a do tego jeszcze będzie retrogradacja, więc no, <clears throat> to się tak szybko nie skończy. A Merkury to planeta komunikacji i myślenia, a więc Merkury kocha fakty, logikę, racjonalne podejście, tak, tą taką chłodną, opanowaną głowę, konkret, um, tak, wszelkie, no właśnie, fakty, dane. Um, a tutaj w rybach um, nagle myślenie zalane jest wodą. Wkrada się chaos, tak? Brakuje tej logiki, zaczynamy się kierować nie faktami właśnie, czy, czy logiką, czy jakimś takim racjonalnym myśleniem, ale przeczuciami, jakimiś takimi dziwnymi, może trochę intuicją, jakimiś takimi dziwnymi porywami, co nie jest akurat w przypadku Merkurego korzystne. Merkury w rybach jest i na wygnaniu, i w upadku, a więc naprawdę jest bardzo słaba pozycja dla tej planety. Więc teraz będzie bardzo łatwo o jakieś błędy, fatalne pomyłki, chaos w myśleniu, oszustwa. Musimy bardzo uważać na to, co mówimy, co, co, co do kogoś wysyłamy, co od kogoś dostajemy. Jak jakby, tak, bo myślenie, to znaczy jest duży chaos w myśleniu, jakby nie możemy złapać, może być trudno złapać główny wątek, może być trudno w ogóle dojrzeć coś na przykład pod, pod ładną um, jakby pod ładnym opakowaniem, tak? Jaka jest prawda, o co w tym wszystkim chodzi. A do tego dwudziestego szóstego lutego no, Merkury wejdzie w retrogradację, a więc to jest już w ogóle podwójny, dla Merkurego naprawdę taki podwójny, bym powiedziała, upadek, wygnanie, bo już ta atmosfera może być, ta mgła może być już tak gęsta, że, że nic w niej nie dojrzymy. I zaczną wracać te różne tematy, stare błędy, tak, coś, co zrobiliśmy nie, nie tak. I, no, i będziemy musieli naprawdę podwójnie, potrójnie, poczwórnie w tym czasie uważać. Więc jeszcze raz, na co uważać? Więc na wszelkie umowy, wszelkie drobne druczki, na różne komunikaty, wiadomości, które dostajemy, które my wysyłamy, na fake newsy, teraz może naprawdę być tego zalew, na próby oszustwa, manipulacji, na to, że ktoś nas może chcieć oszukać, na to, że my możemy na przykład zacząć mijać się z prawdą. I też na to, że możemy mieć, aha, na marzenia, na marzenia, które jakby są piękne, ale mogą być po prostu zupełnie oderwane od rzeczywistości. W ogóle na to takie oderwanie się od rzeczywistości i myślenie takie w ogóle, no jakby zupełnie, zupełnie jakby niezgodne z tym, co właściwie tak naprawdę się dzieje. Naprawdę, a właściwie na rozróżnienie tego, co jest prawdziwe, a co nie jest prawdziwe, bo z tym możemy mieć trochę kłopot. Tak, gdzie, jakby, gdzie są granice prawdy, gdzie są granice oszustwa? Ryby nie mają granic. Um, uwaga też oczywiście no, na używki, tak, bo to, to jakby możemy mieć większą ochotę na, na to, żeby um, teraz po prostu zacząć tego używać, żeby trochę uciec od, od tych trudów dnia codziennego, od tego wszystkiego. Uważajmy na to, co jest zbyt piękne, by było prawdziwe, tak? No i tak jak mówię, na wszystkie umowy, finanse, sprawy prawne, na to, co podpisujemy, a już szczególnie podwójnie i tak jak mówiłam, poczwórnie w czasie retrogradacji. Czy, czytajmy, po prostu sprawdzajmy wszystko po kilka razy. No a w ślad za Merkurym dziesiątego lutego do, do ryb wchodzi Wenus. I w odróżnieniu od Merkurego Wenus czuje się w rybach wspaniale. Jest tutaj w wywyższeniu, a więc W odróżnieniu od tej Wenus w Wodniku, która była chłodna, zdystansowana, szukała przestrzeni, tak, większej wolności w relacjach. Teraz, teraz ta Wenus jest, Wenus w Rybach, jest wrażliwa, romantyczna, zdolna do poświęceń, zdolna do pomocy, do współodczuwania, do, tak, jest empatyczna, intuicyjna, no jest to takie, naprawdę jest to ta taka wywyższona, jest tu w wywyższeniu, a więc ta miłość może być taka bezwarunkowa. Wenus, właściwie Neptun to wyższa oktawa Wenus, więc tutaj właśnie Wenus w Rybach czuje się naprawdę, naprawdę dobrze. I teraz jest to też taki genialny, naprawdę wspaniały czas dla artystów, dla ludzi, którzy tworzą, dla, tak, bo to, to, mogą, to, to może być czas pełny tych duchowych, artystycznych uniesień, tego piękna, tak, tworzenia, ekspresji twórczej, więc, więc tak, więc super. Ale oczywiście i Wenus, pomimo że jest w wywyższeniu, ma tutaj swoje ciemne strony. Właściwie moglibyśmy powie- powiedzieć, że to wywyższenie może trochę oślepiać. A więc um, możemy w tym całym romantyzmie Wenus w Rybach, który może być taki wręcz namacalny, um, możemy nakładać różowe okulary, tak? Które sprawiają, że nie widzimy tego, że ktoś nas oszukuje. Mało tego, możemy na przykład chcieć być oszukiwani, chcieć tkwić w tej iluzji, tej miłości, te, te, tego piękna, tego, tego połączenia dusz, tak? Które, które możemy odczuwać właśnie z Wenus w Rybach. Możemy sobie coś wyobrażać, możemy mieć większą, możemy mieć większą skłonność do odpuszczania granic, do wchodzenia w toksyczne relacje, tak? W to jakby, że ktoś nami manipuluje, oszukuje nas, nie mówi nam prawdy, tworzy tą taką iluzję um, piękna, romantyzmu, miłości, ale to wszystko niekoniecznie jest prawda. I to właśnie e, może być ta pułapka Wenus w Rybach. I jeszcze z tych takich, z tej takiej mrocznej strony Wenus możemy powiedzieć, możemy czasem ulec takiej, takiemu złudzeniu, tej właśnie iluzji, że nasze poprzednie nie do końca udane relacje <clears throat> były jednak wspaniale, tak? Możemy je idealizować. Możemy idealizować osoby, które wcześniej, z którymi byliśmy w relacji, czy byłyśmy w relacji i te osoby były na przykład toksyczne, nie wiem, przemocowe, czy, czy nas w jakiś sposób niszczyły, więc trzeba teraz przy tym tranzycie, trzeba na to uważać. Więc podsumowując, wchodzimy w energię, albo wchodzimy w energię tak, która z jednej strony tak jakby potrafi nas zabrać z tym całym uniesieniem do nieba, ale z drugiej strony możemy wylądować w tym takim bagnie oszustw, tak, i te, tej mgły, i manipulacji, i to, toksyczności. Więc <clears throat> teraz uwaga na to, by nie płynąć z tym zgniłym prądem, tak? Um, tylko by, by nie stać się tą właśnie tą śniętą, tą martwą rybą. Um, to, co teraz fajnie, dobrze jest robić, na, na co teraz jest bardzo dobry czas, to jest właśnie na twórczą ekspresję, um, na, na sztukę, jakby na, na właśnie takie wyżywanie się w sztuce, malowanie, tworzenie, jakkolwiek pisanie. Na to, by popracować trochę też z podświadomością, bo też właśnie Neptun i ryby to jest nasza podświadomość, to jest ten dom dwunasty, ten taki zamknięty, tak? I właśnie co tam się wszystko dzieje, więc na to też jest dobry czas. I też na to, by, by tak spróbować się trochę wyciszyć, jakby możemy też popróbować tego takiego wyciszenia duchowego. Pamiętajmy, że ryby to ostatni znak zodiaku, a więc przygotowujemy się teraz <clears throat> do tego, by rozpocząć nowy cykl. A to już naprawdę będzie bardzo, bardzo mocna energia, gdy już niedługo Słońce przejdzie do ryb i oficjalnie rozpoczniemy sezon ryb, a więc sezon kończenia, tak? Przygotowywania się na nowe. I teraz jeszcze kilka słów o tym, jakie znaki mogą odczuwać właśnie ten tranzyt, w jaki sposób. A więc znaki wodne, takie jak skorpiony oraz raki, no, <laughs> mogą się tutaj, mogą się teraz czuć jak po prostu ryby w wodzie. Tak? Naprawdę bardzo dobrze. Tak? To, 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 jest, to są tranzyty, które wzmacniają intuicję, wzmacniają empatię, a więc te takie naturalne zdolności tych znaków. I tutaj uwaga, tu mówimy oczywiście o, o osobach, które mają planety osobiste, nie tylko Słońce, ale też Wenus, Merkurego, Marsa, Księżyc, właśnie w, w tych znakach wodnych. Natomiast ryby Ryby to też znak wodny. No uwaga, bo ryby mogą po prostu już totalnie się, to znaczy to z jednej strony może wzmocnić tą intuicję, te przeczucia i, i, i tą artystyczną stronę ryb, ale może też je zalać, tak? One mogą, ryby mogą utonąć wręcz w tym e, oceanie. Więc tutaj tak, ta energia po prostu zarówno em, mroczna, jak i ta, ta, ta wspaniała są wzmocnione. E, też jest to korzystny tranzyt dla takich znaków jak, em, jak koziorożec oraz byk, ponieważ to są znaki ziemskie, które tak za bardzo nie poddają się tam jakimś wahaniom nastrojów, emocji i takie tam, tak? Tu się liczy materia, stabilność, stabilizacja, um, bezpieczeństwo dla byka. No a właśnie z tym tranzytem przez, przez ryby te, te, te znaki będą mogły może trochę chociaż, dostaną takie wsparcie, by trochę chociaż pozwolić sobie bardziej na to, właśnie na to współodczuwanie, na trochę chociaż okazanie tych emocji, na ten romantyzm. E, więc tak, więc to, więc te znaki będą odczuwać to w miarę jakby pozytywnie. Tutaj mamy sekstyl, więc to jest, to są, to jest bardzo dobry aspekt. Natomiast takie znaki jak właśnie zmienne, czyli panna, strzelec oraz bliźnięta, no i te ryby, to już tutaj trochę wspomniałam, mogą mieć rzeczywiście, no tutaj ta, ta ciemna strona ryb może się bardzo mocno pokazać, tak, bo um, jakby to, to są zupełnie obce dla tych znaków energie, tak, dla osób, które mają tutaj planety osobiste. Także, um, także uwaga, no szczególnie z tym, z tym Merkurym, żeby po prostu tutaj się nie pomylić, nie, nie dać się oszukać, zmanipulować i, um, i tak dalej. No i też oczywiście warto sprawdzić, w którym um, domu, czy też domach mamy um, znak ryb, tak? Bo to właśnie te obszary naszego życia będą teraz najbardziej poddane wpływowi tego tranzytu. Bardzo dziękuję za wysłuchanie, dziękuję za, za Waszą obecność, za, za wszystkie subskrypcje, lajki, komentarze, jestem za to bardzo wdzięczna. Jeszcze raz zapraszam na sesję online i do zobaczenia.